Dzień dobry szanowne, dzień dobry szanowni. Przed nami Światowy Dzień Jakości dwa tysiące dwudziesty drugi już w najbliższy czwartek. Dzisiaj inaugurujemy tegoroczny Światowy Tydzień Jakości i rozpoczynamy go także naszym spotkaniem z serii Dwa Równe Skoki. Dzisiaj o dwóch tematach, zgodnie z obietnicą sprzed dwóch tygodni. Pierwszy temat myślę, że niełatwy, a drugi temat myślę, że nieco zaskakujący, ale przekonajcie się sami. Kwestia numer jeden. Skoro Światowy Dzień Jakości dwa tysiące dwudziesty drugi, to warto sobie postawić pytanie, czy kiedy dążymy do dobrej jakości, kiedy chcemy wypracowywać, osiągać tę jakość, pielęgnować ją w sobie, doskonalić ją w naszych relacjach, w naszych organizacjach, to czy powinniśmy najpierw być, czy najpierw musimy mieć, aby być? Otóż, drodzy Państwo, w moim osobistym odczuciu przede wszystkim musimy być. To jest fundament, to jest coś trwałego, to jest wartość, na której możemy budować w sposób stabilny. Normy systemowe mówią o tym, żeby być świadomym. Osoby pracujące w imieniu organizacji na rzecz jakości mają być świadome. I to być jest bardzo, bardzo istotne, chociaż nie jest łatwe do wypracowania. Budowanie świadomych ludzi pozwala na budowanie świadomych organizacji. To nie jest tylko kwestia mieć świadomość. To jest kwestia bycia. To jest kwestia bycia, które pozwala przetrwać, które pozwala się rozwijać, które pozwala rozwijać i pielęgnować relacje, rozwijać i pielęgnować dbałość o jakość. Znamy to chociażby z polskiego kontekstu zawierania związków małżeńskich, kiedy to w urzędach stanu cywilnego padają stwierdzenia świadoma praw i obowiązków, świadomy praw i obowiązków, ja świadomy praw i obowiązków. Jesteśmy podmiotem. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo istotna rzecz, nie tylko w zarządzaniu jakością, w relacjach biznesowych, ale w zarządzaniu jakością swojego życia i swojego bycia. Uważam również, moi mili, że bycie świadomym jest bardzo istotnym elementem przewagi, przewagi, którą będzie trudno wypracowywać na kolejne miesiące i lata, kiedy mamy do czynienia z kontekstem chaotycznym, kiedy to już nie jest kontekst typu simple, kontekst prosty, kiedy wiele rzeczy wydaje się niełatwymi do opanowania.
to bardzo istotne będzie bycie świadomym, opieranie się w relacyjności i z klientami, i z dostawcami, i z partnerami zewnętrznymi w naszych biznesach o to, żebyśmy mieli do dyspozycji świadomych ludzi i wykorzystywali w pozytywnym słowa znaczeniu owych świadomych ludzi na rzecz budowania jakości, na rzecz budowania wartości w naszych relacjach, w naszym trwaniu, w naszej obecności. A skoro o byciu obecnym, to także i o drugiej kwestii. Ta druga kwestia, jak wspomniałem, drodzy Państwo, może nieco zaskoczyć. Chciałem Was zapytać, zapytuję Was, jakie macie plany na Sylwestra? Jakie macie plany na tegorocznego Sylwestra? Dlaczego o to pytam? Dlatego, moi kochani, że chcę Was zaprosić w przeddzień, czyli trzydziestego grudnia, na Sylwestra Online z Big Project. Tam będziemy między innymi rozmawiali, jak świadomość i świadomych ludzi użytecznie przeprowadzić od do, z punktu A do punktu B, z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, roku, który był, jest rokiem niełatwym, w rok kolejny, w perspektywę, która przed nami, mimo tego, że wielu rzeczy nie wiemy, to możemy wiedzieć więcej, aniżeli nam się wydaje. Zapraszam zatem serdecznie do skorzystania z tego zaproszenia. Zachęcam do bycia obecnym trzydziestego grudnia podczas Sylwestra Online z Big Project, a wszystkim Wam, wszystkim nam, moi mili, nie tylko na Światowy Dzień Jakości dwa tysiące dwudziestego drugiego, życzę dobrego, jakościowego bycia, bycia świadomym, bycia opartym o stabilne wartości, na których możemy nadal budować i doskonalić naszą jakość. Pozdrawiam Was serdecznie. Michał Gluska.